Profe Zoza Kraków Polska. Tak, tym akcentem Kińksopiją zaczęliśmy nasz piękny dzisiejszy koncert. Zagramy następnie coś z repertuaru zespołu YouTube. Pojawi się także coś z repertuaru zespołu The Beatles. A później chyba na chwilę przeskoczymy do czegoś autorskiego. Ale to za chwileczkę. Temperatura jest w tak fajna, że się instrumenty szybko rozstrajają.